Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj e, chciałbym zająć się tematem hydroizolacji w łazience, czyli jak ją wykonać, co należy dobrać do danej sytuacji, jak do tego podejść, żeby to wszystko miało ręce i nogi, no i najważniejsze, żeby nie przeciekało. E, to, co będę tutaj robił, to jest łazienka na poddaszu, poddaszu użytkowym, dość duża łazienka, bo bodajże ma chyba dwanaście metrów kwadratowych po podłodze. No i wypadałoby, żeby tutaj po prostu było zrobione wszystko tak, jak się należy, a przynajmniej żebym ja miał dupochron, że z mojej strony wszystko zostało zrobione po bożemu. No ale dobra, przechodzimy do może yy, produktów, jakich, jakie będą użyte. Lecimy po kolei od najbardziej popularnej rzeczy, czyli od folii w płynie. Do czego jej używać? Przeważnie na ściany. Na ściany w prysznicach, przy umywalkach, wszędzie tam, gdzie powiedzmy to jest tak ładnie nazwane, to jest hydroizolacja lekka, czyli ta nie, woda ma sobie spłynąć po ścianie, a i w tym miejscu może być y, użyta folia w płynie. Nie zaleca się jej dawania tam, gdzie będzie y, woda stała, czyli na przykład, no nie wiem, no basen jak basen, ale y, na pewno nie jest do y, pryszniców z odpływem liniowym, no bo jakby nie było, no tam napływ wody jest dużo większy niż na ścianę, znaczy na podłogę jest dużo większy niż na ścianę i tam już y, powinny iść izolacje mineralne. Ale jako podstawa to jest folia w płynie. To jest podstawowa forma hydroizolacji w łazienkach. Tak jak mówię, u, u mnie to jest stosowane właśnie, nie wiem, jakieś murki, gdzie murki przy wannach, gdzie no trzeba by to zabezpieczyć, żeby to tam e, jak najmniejszy kontakt e, miał z wodą. E, przy e, powiedzmy jakichś tam kranach, e, umywalki, w tych miejscach to jest stosowane. Jeżeli na przykład e, jest ubikacja, no to ja po prostu i nie ma powiedzmy e, ani kabiny, ani żadnego odpływu, niczego, tylko sama ubikacja, podłogę też tym lecę. Po prostu nie zaleca się jej tam, nie zaleca się jej stosować tam, gdzie jest stały napływ wody. A dlaczego akurat sopro? Bo odpowiada mi jej konsystencja i szybkość schnięcia. Ale tak jak mówię, każda izolacja każdego producenta dopuszczonego na rynek polski, obojętnie czy to weźmiecie Atlas, Sopro, Mapei, Knauf czy cokolwiek innego, spełni te same warunki, wymagania do tego, żeby można było naprawdę z, no, ze spokojem zaizolować sobie łazienkę.
Więc to jest rzecz drugorzędna, kto na czym robi. Dobra. Są trójki bodajże i piątki i piętnastki, dwudziestki, jeżeli chodzi o sopro. Teraz tak. Kolejną izolacją, dobra, sobie nie będę podnosił, jest izolacja mineralna. Można stosować jednoskładnikowe, dwuskładnikowe, co kto lubi. Yy, ja robię na jednoskładniku, bo dla mnie jest on lepszy. No bo po co mam jeszcze dwa składniki, jak mogę jeden, jest to szybsze, oszczędność czasu i no nie pomylę proporcji, po prostu. Nie ma, że czegoś tam muszę domieszać na metr kwadratowy czy coś takiego i cudowanie z proporcjami. Tutaj jest jeden składnik, woda i mieszasz i tyle. Do czego to użyć? Eee, na pewno do odpływów liniowych. Znaczy, tym można zrobić wszystko, czyli możesz tym zrobić i ściany, i podłogi, i nic się temu nie stanie. To jest jeszcze o tyle fajne, że to mostkuje, no powiedzmy jakieś tam mniejsze rysy. Ja nie mówię, że ma być pęknięte czy zalana dylatacja, ale mniejsze rysy yy, zmostkuje. Więc jest większa, większa szczelność, większa powiedzmy tolerancja na jakieś tam niedoskonałości ściany czy podłoża. No ale stosować to można przede wszystkim yy, no tam, gdzie woda stoi, czyli właśnie baseny, odpływy liniowe. To jest dla bezpieczeństwa. Tutaj akurat na przykładzie tej łazienki będzie robiona cała podłoga w tym. Podłoga, no tak, tylko podłoga tu będzie robiona i to będzie robiona zaraz, bo yy, tutaj będzie najpierw robiona podłoga, a dopiero potem będą robione ściany, bo inwestor chce, żeby sobie, żeby się fugi zgrywały podłogowe ze ściennymi, więc troszkę odwracamy kolejność i lecimy od podłogi, a dopiero potem ściany, ale to jest w późniejszym czasie do omówienia. Więc to, aha, to jest jeszcze bodajże szybko schnące, może niekoniecznie szybko schnące, ale no tam po pięciu godzinach można już się przejść. A, jeszcze jest jedna taka ważna rzecz, to czy to jest folia w płynie, czy hydroizolacja, yy, nakłada się w dwóch warstwach. Zasada jest taka, w ogóle chyba we wszystkich produktach budowlanych czytać instrukcje, ale praktycznie chyba każda, yy, każdy produkt, yy, czy każdą hydroizolację nakłada się w dwóch warstwach. Nie wiem, czy jest coś jednowarstwowego. Nałożyć, odczekać bodajże dwie godziny, chyba tak to jest w jednym i drugim przypadku, i yy, nałożyć drugi raz. Ja to najczęściej robię w ten sposób, że yy, rano nakładam, idę do innej roboty i po południu druga warstwa. Dobra, co tam jeszcze mamy? Yy, narożniki. Narożniki taśmy. To jest, dobra, nieodzowny element kompletnej hydroizolacji.
Jedna firma, dwa narożniki. No w tym przypadku akurat wewnętrzne. Czym się różni ten od tego i to, do czego jest stosowany? To jest podstawowy narożnik do taśm soprowskich. No tu jeszcze mam taką flizelinę wtopioną. Jest, no nie powiem, że jest cienki, ale, ale jest cieńszy na pewno od tego. Yy, tym a tym, powiedzmy zastosowanie może nie, ale efekt uzyskujecie ten sam. Ten jest chyba trochę tańszy od tego. Yy, ten jeszcze można w matach stosować, ale to jest temat już na inną, na inny film. Ten jest podstawowy. Wklejacie go albo na e, folię, albo na mineralkę. Dlaczego ten, a ten? Czym się różni ten, a tym? Albo dlaczego ja stosuję? Bo ja stosuję, no się stosuję, preferuję ten. Po pierwsze, jak widzicie, jest bardziej stabilny. Lepiej utrzymuje kąt. Nie lubię taśm z tych, z tym materiałem, tym flizelinką, czy jak to tam się nazywa fachowo. No i nie pasuje mi to, jakoś tam się to coś zwija, coś się z tym... No nie moja bajka, jeżeli mam wybór, no to biorę to, czym mi się lepiej robi. A lepiej mi się robi takim narożniczkiem. Dla mnie jest on stabilniejszy, lepiej wyprofilowany. To, że jest droższy, to jest nieistotne. Ale no jest wygodniejszy w użyciu. Ogólnie stosuję komplet, jeżeli chodzi, bo to jest sopro A E B. Seria A E B. A tu chyba nawet nie wiem, czy jest coś napisane. No nie, no to jest podstawowe, nie pamiętam oznaczenia. Do tego jest. To oczywiście dajemy do narożników wewnętrznych, obowiązkowo przy odpływach liniowych, bo tam musi być naprawdę szczelne. To macie wewnętrzne narożniki. To jest co? Też jest wewnętrzny narożnik. A tu są zewnętrzne narożniki. Nie wiem, czy jest gdzieś narożnik. O, to jest narożnik. Ten podstawowy, no taki, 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 no, no nie podchodzi. Po prostu nie podchodzi, jest to takie za, za mało stabilne. Funkcję spełni tą samą, aczkolwiek no dla mnie jest to takie średnie. Wolę ten. Ten jest już no, troszkę sfatygowany. Nie wiem, czy jest tu gdzieś taki bardziej prosty. O, te, te są bardziej proste. No jest to grubszy w ogóle materiał. Funkcję spełnia tą samą. Na zewnętrzne narożniki. I jeszcze jest na zaworki. Uszczelnienie na zaworki, to macie do zaworki, gdzie macie wodę. To jest i to jest guma. Nakładacie to na przedłużkę. Izolujecie, wklejacie, jest szczelne.
To jest podstawowa uszczelka, a to jest A E B serii. To się praktycznie mała, mała różnica jest. Oba są fajne, jeżeli chodzi akurat o te. Są jeszcze zespolone e, uszczelki, na przykład na grzejnik, na rurki z grzejnika i sopro bodajże ma nawet uszczelki na e, Boże, no pod miskę. Na wszystkie te, na śruby, na to wszystko. Wszystka, cała uszczelka jest jednym elementem. No, tu jeszcze jest taśma. Tak jak mówię, to jest podstawowa. No ja nie lubię tego. Znaczy no, mieć mam, spełniać funkcję spełnia, aczkolwiek no wolę A E B serię. To jest podstawowa taśma, a to jest, a to jest to właśnie. To jest, no, troszkę grubsze. Podziałka na pół, więc pół na wywijacie na ścianę, pół wywijacie na e, podłogę. No i lecicie. Tym mi się dużo lepiej robi. Nie wiem, jak to wygląda cenowo, wszystko dokładnie, bo nie pamiętam cen. No bynajmniej to jest podstawowe, to jest minimalnie tańsze od tego. Więc tutaj jest bardziej kwestia preferencji, co kto lubi. Teraz tak. Co tu jeszcze powiedzieć? Yy, aha, no bo gadam tutaj o hydroizolacji, a pewnie się powie-, yy, pojawią komentarze albo jakieś tam sugestie, że yy, kiedyś się nie robiło hydroizolacji, wszystko było. Teraz yy, to jest nadzieranie, powiedzmy tam, inwestora na kasę. Po co to robić? Zrobisz yy, dobrze płytki, zrobisz dobrze silikony, to wszystko będzie szczelne. To po co to? Przede wszystkim ja robię tak, jak nakazuje technologia. Ja nie oceniam ludzi, czy robią dobrze, czy robią źle, ich broszka. Ja robię tak, jak trzeba, albo jak się powinno robić, czyli każą robić yy, hydroizolację, przepisy każą robić, ja je robię. Yy, to jest mój dupochron. Jeżeli coś się stanie, nie wiem, przykładowo w kabinie, zaleje kogoś i tak dalej, przyjdzie firma ubezpieczeniowa, stwierdzi, kurde, brak hydroizolacji i znając życie, będą ciągnęli mnie za dupsko. Po co mi to? Nie wiem. Ja się wolę, ja wolę spać spokojnie.
i zrobić tą hydroizolację. Nie robię jej jakoś połowicznie, że kurczę, tam coś dam, tam coś nie dam, tutaj tylko w kabinie zrobię. Albo robię, albo nie robię. I tyle. Jeszcze się chyba nie zdarzyło, żeby klient na przykład zrezygnował z moich usług, bo pokłóciliśmy się na przykład o hydroizolację, że to jest daremny koszt. Albo robię komplet i tak jak należy, albo nie robię tego wcale. A to, czy to powiedzmy ma zastosowanie w praktyce, trudno, to już nie mi oceniać. Polskie prawo budowlane jest jakie jest, bo y, tutaj zrobię praktycznie łazienkę jako basen, a cała woda y, wyjdzie progiem od drzwi i zaleje y, powiedzmy korytarz czy pokój obok i to już będzie ok. Ale wtedy no, to jest wina polskich przepisów, że takie są, a nie inne. Lepiej by było na przykład, aby łazienki były e, obligatoryjnie obniżane na przykład o jeden centymetr e, względem, e, podłoga w łazience była o jeden centymetr obligatoryjnie obniżona e, w stosunku do reszty posadzek, no to wtedy masz ten centymetr powiedzmy bezpieczeństwa, że e, coś się rozleje, czy się rozcieknie łazienka, czy cokolwiek takiego, masz szansę zareagować, zanim zalejesz całą resztę domu. A tak robisz cały basen, całą łazienkę jako basen i pod drzwiami ci cała woda ucieka. Nie masz zniszczonej łazienki, <laughs> ale masz zniszczony cały dom jako taką reszta. No ale to jest polska mentalność, no polskie przepisy. Ja z tym nie walczę, nie kwestionuję. Ja chcę mieć święty spokój, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. No i tyle. Aha, jeszcze jest, teraz mi się przypomniała taka jedna rzecz, że pod tą izolację się nie gruntuje. Eee, tu wystarczy wziąć, tak jak ja tutaj mam e, posadzkę cementową i e, zwilżyć, zwilżyć to wodą i można od razu jechać e, z nakładaniem. Nie trzeba pod to gruntować. To tyle. Tyle i przechodzimy do e, roboty.
Ja i jeszcze mi się przypomniało, żeby potem nie było jakichś <laughs> komentarzy czy dziwnych tekstów, że e, robię mokre na mokre, bo to tak nie jest, bo zaraz wam coś pokażę. Tutaj przerobiłem e, odpływ, bo dorobiłem jeszcze jedną, e, jeden, no jeden odpływ, tak to można powiedzieć, bo tu jest kratka, no taka powiedzmy zabezpieczająca, bo tu będą baterie czteropunktowe. No i e, tutaj się podłączy wannę, do tego nic nie będzie podłączone, to jest sucha kratka, bo e, jak podłączy się te baterie przez ten, jak to się nazywa, mm, no słuchawkę od prysznica, ona jest po prostu zrobiona, to jest dziura i tyle, no i tam jest szansa, że się naleje woda, więc y, ja zazwyczaj dokładam drugą kratkę i y, ewentualnie ta cała woda, jaka tam jest, y, spłynie sobie po prostu do kratki, to jest sucha kratka, jeżeli nie ma wody, tam jest pływak, który y, opada na dół. I to było wylane szybko schnącą, bo to jest Rapidur M pięć, chyba tak, chyba tak się to nazywało, nie pamiętam. I to będzie zrobione, doizolowane, no powiedzmy chyba na fajrant to zrobię, bo to chyba schnie pięć godzin, więc to sobie ominę, a izolację, bo tego też nie powiedziałem, będzie tutaj wzięta, bo jeszcze mam jeden woreczek D S F R S, to jest D S F-ka, ale szybko schnąca. Więc żeby nie tracić czasu yy, i normalnie jutro zacząć płytkować, yy, przelecę to sobie ten kawałeczek R S-ką i będzie dobrze. To tyle w takiej kwestii informacyjnej.